Cześć, z tej strony Gofer, a w dzisiejszym odcinku rozpoczniemy sobie serię, w której będziemy grali w popularne gry na Roblox. Tak, mogłem wymyślić coś lepszego, ale wpadłem na ten niesamowity pomysł. Tak, wiem, że to jest super pomysł na odcinki na, Ro- na Roblox. Czemu nie mogę klikać? Okej. Okej, wiem, jestem super w tą grę. No, co każdy odcinek mm, będziemy sobie grali w inną gierkę. No i obecnie wy, jesteśmy w... Y, jak to było? Nie wiem, mam przetłumaczone na polski, mimo że nie chciałem mieć po polsku. Ym, no, to jest chyba Blade Ball, coś takiego, nie jestem pewien. Sorry widzowie, jeśli źle to mówię. Naprawdę was przepraszam bardzo. Ym, na pewno będziemy grali w jakieś inne gierki. Tak, widzę, że odcinki rzadko się pojawiają, przepraszam bardzo. Ej. Kody? Poczekajcie. To jest chyba kod. Aha, jednak nie. To jest kod, bo już sprawdziłem. Ech, szybko. Gramy, widzowie, gramy! O kurcze! Się bałem. Ja na szczęście mogę zrobić tak! O kurcze! Myślałem, że to inaczej działa. Gorsze jest to, że gram w tą grę pierwszy raz. Naprawdę. Nie potrafię w to grać. Dobra, co robimy tak, widzowie, naprawdę jest mega. Rzadko odcinki się pojawiają, naprawdę wiem. Ym, sorry. Ym, ale mam wrażenie, że teraz jakoś lepiej mi się to na wszystko nagrywa. Mam wrażenie, że jak teraz odcinki się pojawiają co jakiś czas, że jakoś lepiej mi się to nagrywa. Ym, no, więc myślę, że chodzi tutaj o to bardziej, żeby mi to pasowało, bo jak nie będzie to pasowało mi, no to wtedy odcinki będą do niczego. No, no bo od, jak się komuś nie chce, no to wiecie, to wtedy nie chce się i wszystko wychodzi do niczego. No, dlatego jak tak jest lepiej, to po prostu tak będą pojawiały się co jakiś czas odcinki. Może wam się to nie podoba, ale mi tak jest lepiej. Sorry widzowie. No więc raz na jakiś czas będą się pojawiały odcinki, na przykład jak teraz. Z tą serią to też za kilka dni się po prostu pojawił odcinek z kolejnej jakiejś fajnej gierki. Tak wiem, mam super awatar na Roblox. Tylko nie powinienem mieć takich rąk, więc szkoda. Niestety. Nagrody za czas, za darmo. A ja to odebrałem, czy ja nie wiem, czy mogę to odebrać? Chyba nie. Szkoda. Albo się odebrało? Zobaczymy, widzowie, nie? Ciekawa mapa, widzowie. Odbiłem piłkę, nie wiedziałem, że to kiedyś się stanie.
Odbiłem, wystarczy spamić w myszkę. Przepraszam, widzowie, wiem, że to pewnie tu się znajdą jacyś profesjonaliści. O kurczę. Wiem, że tu znajdą się pewnie jacyś profesjonaliści i powiedzą, ale że, że jestem strasznie słaby. Wiem, tak, wiem. Czasami tak bywa. O nie, ja tu... Co tu się dzieje? Nie, nie. <laughs> Widzowie. Nie jestem fanem grania w takie gierki, bo nie mam super refleksu. Uh! Co za zacięty pojedynek. Niesamowite. Okej. O! Przez przypadek wam zatrzymałem po prostu atak paniki, nie? Co tu się dzieje, widzowie? Sorry. Wiem, że pewnie mam jakieś dziwne reakcje, reakcje, ale reakcje i pewnie zastanawiacie się, czy na pewno przeżyję ten odcinek. Albo czy żyję, czy coś mi nie jest z głową. Nie jest z głową. Chociaż obecnie głowa mi wypadła przed chwilą, ale już jest dobrze. Jestem cały i zdrowy. No, nie będę to też, propos wracając do serii, znowu wiem, że kompletnie na tym odcinku dzieje się wszystko tak rozrzucone jest. Sorry. I taki mam swój styl. Um, y, co to jakieś, nie wiem, co tu się dzieje. Wow. Nie, no nie chcę. Nie kupuję rzeczy. Mm. Mm, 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 mm. A, to trzeba tu kupywać. Jesteśmy na YouTubie, a więc oczywiście, że kupujemy. Sorry, widzowie, nie? Nie. Czy ja mam pistolet? Jakiś taki? Nikt z angielskiego nie jest... Z angielskiego to najlepszy to ja nie jestem. No to jest. Karabin! Dobrze wiedziałem. Widzicie? Zawsze jestem super z angielskiego. Wiem, widzowie, sorry, ten odcinek jest kompletnie bardziej zwariowany niż każdy inny. Ale fajnie. <laughs> Sorry. Powinien wam więcej gry pokazywać, ale nie pokazuję. Ale nie wiem czemu. Naprawdę, sorry, sorry. Zaraz jak to się zacznie, to będziecie widzieć grę. No, pyk. Jakby to powiedzieć? Czemu umarłem? Chciałem wam włączyć nagrywanie. Tylko do jasnej włączyłem jakieś pliki gry, do jasnej miałem na twarzy. O, lizaczek. Ym, I umarłem. Dostałem hita na łeb. Ym, nie, ja wolę to mieć. Jakie to jest fajne, co to jest w ogóle? O, to jest ładne. To było... A, to już chyba nie, tego nie... Okej, to sobie możemy pomagać. Hot Dog Sword. Nie kumam. Dobrze, że nie ma jakiegoś smurfkata, nie wiem. Wiem, że jestem jakiś pewnie dziwny, że nie wiem co, o co chodzi z tym smurfkatem, ale nie wiem. Przepraszam.
You have claimed. A chyba dostałem coiny, to super, to odbieramy. Znaczy otwieramy. Mógłbym zbierać na skille, bo taki miałem zamiar. Ale nie. Myślałem, że to będzie... Nie, sorry, sorry, sorry. Od razu mówię, ta seria nie będzie jakaś długa, bo za dużo nie ma takich mega popularnych gierek na Roblox. Wiem, że jakaś nagle z anime się zrobiła popularna i była popularna Toilet Tower Defense i nie ma... No. Myślę, że każda tutaj gra będzie się kończyć po pięciu sekundach. Moja, niestety. Nie potrafię w to grać. Ogólnie na, w komentarzach możecie pisać nazwy takich gierek, jakie są popularne, bo nie za bardzo znam popularne gry. Tia, na szczęście mamy YouTube'a. E, tak, wiem, wiem. E, więc będę sobie tak z różnych gierek nagrywał, gadał sobie do was, e, właśnie tak jak teraz. I pewnie coś znowu mi odbija. Ale to codzienność, widzowie. Dobra, teraz damy radę. Patrzcie teraz. Siu! Kurczę. Nawet nie wiem, co do końca zrobiłem. Wiem, że chodź. No, super. Szkoda, że autoklikera nie odpaliłem, byłoby lepiej. Ho. Dobra, dobra. Jestem przygotowany. Ta piłka wleci we mnie. A dobra, jednak nie we mnie. O, to fajnie. Ja się bałem, już chciałem odbić. Sorry, wiem, że mam katar. Sorry, widzowie. O kurczę. To nie było celowe. Ej, te tryby to chyba są używane tylko na tym. Na prywatnych serwerach. Mam takie wrażenie. Znowu, znowu tutaj widzimy wszystko. Czemu mapy nie mam? Nie wiem, może tak wygląda mapa. Wiem, że nagle jakieś emocje się mi włączyły i nie wiem czemu. Czemu ta piłka tam stała? Kompletnie nie wiem. O kurczę. Jest przechlapana. Ty leci do mnie! Pyk! Dobra, szybkie przemieszczanie się. Nie, nie, nie! Cyk! Dobra, nie, jednak potrafię w to grać. Coś nie coś. O kurczę, odejść od nich. Powiem tyle, lepiej od nich... Od, od, odejść od takich ludzi, od tej piłki, bo zaraz jak wleci we mnie, to już pewnie po mnie, widzowie. Dobra, odchodzimy od nich. Tak, tak to się wygrywa, na pewno. To nie jest tak, że powinienem robić jak oni.
Nie przewidziałem tego. No. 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 Mam pytanie jeszcze do was. Wiem, wiem, że wiem, że coś mi odbija nagle kolejne pytanie. Bo ostatnio grałem w jedną grę na Roblox, która jest dość stara, ale mi się podoba i obecnie chciałbym tutaj, żeby wam pokazać, jak sobie w nią gram. I nie wiem, czy chcielibyście, czy dwadzieścia pięć tysięcy też ludzi znajdziecie do popular-, do popularnych gier, do gry z dwa tysiące osiemnastego, to jest Car Dealership Tycoon. No ta gra jest fajna, bo tam są fajne auta i możesz popylać milion na godzinę i żadna policja cię nie złapie jak w realu. Nic mi się takiego nie stało. Ha, bo nie mam prawka. Super. Em, no. Em, więc... <laughs> No, więc nie myślcie, że to właśnie ja coś takiego zrobiłem. I znowu zaczynam grać w tą niesamowitą gierkę, w którą potrafię grać. I obecnie tutaj sobie gram w, głównie po prostu wam do was gadam, ale tak jest to jakoś, nie? No. Dobra. Lecimy. Damy radę coś kiedyś. Ciekawe. Ej, tu mam wrażenie, że to leci do mnie. O, leci do mnie. Ojejkuś. Dobra, coś... O nie! Teraz? No właśnie wiedziałem, że to tak się skończy. Nie potrafię klikać. Dobra, na klikacie to potrafię, bo już wiem, że wy pewnie słyszycie, dlatego zrobię to specjalnie. Ym. Po co tu są razy dwa coiny? Mogę zrobić tak. Bum, już. Po co mi razy dwa coiny? Natychmiastowy... Aha! To nie jest lepsza skrzynia, tylko to jest to? Czy mi się... Nie wiem. Możliwe, że tak, a może tak. Za ile robię? Proszę. Nie kupuję tego nigdy. Spin to get free. Super. Jak zdobyć spina free? Trzy tysiące coin. No dobra, ja mam osiemnaście. Dostaję się tylko za wygraną. Długą. Nie wiem, co to jest. Nie klikam. Ale to chyba będzie na tyle w tym niesamowitym odcinku, w którym wiem, że prawie niczego nie dowiedzieliście się o gierce, ale bardzo wam dużo powiedziałem i też... Tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sorry widzowie, że ten odcinek taki zwariowany już się... Ale nie wiem, mi się podobało taki odcinek nagrywać. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę i suba, rzadko to mówię. No i teraz odcinki właśnie co jakiś czas się poda- pojawiają, ale mam nadzieję, że będą wam się podobały.